Wysyp serwerów youtuberów, sprawa dziewczynki z Maroka, Polska w finale na mundialu, Minecraft ze śmieszną akcją, nowy sezon Anarchii S M P, pękło największe akwarium na świecie, Palion i Smileslow nagrali piosenkę, Wojan z własną grą w Roblox i wiele więcej. Witajcie, ja jestem cpotworek i tak wracamy, słuchajcie kochani, z tą serią. Jest to kolejny odcinek z newsów, które wydarzyły się w Polsce i na świecie. Jeżeli ty też chcesz czynnie brać udział z nami w tej serii, serdecznie zachęcam cię do podsyłania swoich propozycji newsów, czy to na mojego Instagrama, czy też na mój serwer Discord, który macie w opisie. Pamiętajcie również o zostawieniu subika i lajka, pomoże to w wypozycjonowaniu materiału, a jako że idą święta, każdy like to jeden grosz, a każdy sub spod tego filmu to trzy grosze na jedną ze zbiórek na zwierzaki. Pamiętajcie, warto pomagać, macie siedem dni i po tym czasie płacę odpowiednią kwotę i udostępnię na moim Discordzie. Zacznijmy od tematu wysypu serwerów youtuberów. W ostatnim czasie popularnym trendem stało się wypuszczanie swojego własnego serwera. Mogliśmy zaobserwować to u takich twórców jak Tobiasz, Elomordo, Felipeza, Camper, Zombiaczek, zespół youtuberów N jeden oraz grupa youtuberów z Inkwizycji. Co więcej, to najwyraźniej nie koniec, bo tak jak na Instagramie poinformował nas niedawno Peter, odpowiadając na pytanie jednego z widzów, on również ma w planach założenie swojego serwera. Przy niektórych z tych serwerów warto się jednak zatrzymać, mam tu na myśli serwer Tobiasza, który naprawdę ma rekordową aktywność i cieszy się wśród widzów rapów bardzo dużym zainteresowaniem, jak i całego community S M P. Natomiast co do Elomordo, wszedł on we współpracę i został współwłaścicielem serwera Cube Game, czyli legendarnego serwera, gdzie kiedyś również rolę właściciela dzierżył taki youtuber jak Blowek. Zobaczymy, jak te wszystkie projekty się rozwiną i czy nawzajem po prostu się nie zjedzą, ponieważ w tym momencie konkurencyjność na rynku serwerów w Polsce jest ogromna i każdy serwer wręcz walczy o graczy. Walczyć również musi teraz dziewczynka z Maroka, która udostępniła jak na ten moment bardzo wiralowy film, w którym krytykowała Cristiano Ronaldo i tak naprawdę wyśmiała jego i całą reprezentację Portugalii. Jak się dowiadujemy, mierzy się ona teraz z ogromnym hejtem, który na nią spłynął od fanów piłkarza, jak i reprezentacji. Poinformowała o tym matkę dziecka w wywiadzie, przeprosiła za swoją córkę i poprosiła, żeby ludzie już jej odpuścili, bo jak sam mówi, jej córka nie chce w tym momencie ani mówić, ani jeść. Dałem wam w tym filmie tego newsa, by pokazać wam, jak tak naprawdę w internecie trzeba myśleć o tym, co się publikuje i jak jeden nierozsądny filmik potrafi namieszać w czyimś życiu. Jeżeli już mowa o zamieszaniu, to tak, nie przesłyszeliście się, Polska będzie pośrednio uczestniczyć w finale mundialu. Jednakże nie jako drużyna sportowa, ale w postaci głównego sędziego, którym będzie Polak Szymon Marciniak. Poprowadzi on spotkanie między Francją a Argentyną, które odbędzie się w niedzielę. Teraz przejdziemy do trochę luźniejszego tematu, a mianowicie Minecraft miał bardzo śmieszną akcję, o której muszę wam powiedzieć. Z okazji okresu świątecznego wypuścili oni śmieszne sweterki świąteczne, takie z creeperem, które przez wielu są różnie odbierane, ale w poście, w którym mówili o tym, sami skrytykowali swój produkt. Jest to ciekawy zabieg marketingowy, który na pewno wyjdzie im na plus. A napisali: zdobądź ten brzydki sweter i więcej prezentów z gry Minecraft w naszym świątecznym sklepie.
Idą święta, ale szybciej przyszedł nowy sezon Anarchii. Po bardzo mocnym pierwszym sezonie i rekordowych zasięgach projekt wraca w lekko odświeżonej wersji, ponieważ są pewne utrudnienia, które jeszcze bardziej komplikują rozgrywkę graczom tam grającym. Co do zasad zostały usunięte endkrystale, sztabki neterytu, totemy, elytry. Co za tym idzie, gracze będą musieli pojedynkować się bardziej pierwotnie, co może okazać się o wiele ciekawsze. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek roszady z twórców grających na Anarchii, Anarchię opuścił Gibbon, natomiast doszli tacy twórcy jak Frezu, Ajkarek, Tekini i Elomordo. Roszady były również przy Dranhisie, ponieważ ludzie myśleli, że ma on rzekomego bana na Anarchii, jednakże Sagi zaprzeczył temu na swoim ostatnim live'ie. Zaprzeczyć natomiast nie mogą właściciele hotelu Radisson w Berlinie, gdzie wydarzyła się naprawdę tragiczna sytuacja, ponieważ znajdowało się tam największe na świecie akwarium z wodą morską. I dokładnie, znajdowało się, bo pękło, słuchajcie. Pobliska ulica została zalana i zasypana szczątkami konstrukcji. Co najmniej dwie osoby ucierpiały w wyniku skaleczeń odłamkami szkła, a co chyba najgorsze w takiej sytuacji, na ulicy znalazły się egzotyczne zwierzęta żyjące w tym akwarium. Żeby lepiej zobrazować wam skalę problemu, mówimy tutaj o tysiącu pięciuset gatunków ryb tropikalnych. Teraz przejdziemy do bardziej spokojnego tematu, a mianowicie Palion i Smileslow nagrali piosenki. Jak wiecie, już od dłuższego czasu nagrywanie piosenek przez youtuberów stało się normalnością i zabieg ten, który bardzo mocno podbija zasięgi, robiło już wielu twórców. Tym samym Palion wypuszcza kolejne dwie piosenki, czyli Czerwone i Zielone dwa. Jak sam powiedział, piosenki są o wiele lepsze niż poprzednie, ze względu na to, że przeznaczył na nie o wiele większy budżet. Natomiast co do Smileslowa, pokazał on swoją twarz w postaci piosenki na milion subskrypcji. Jestem ciekaw, czy te piosenki przypadły wam do gustu i co o tym sądzicie? Możecie napisać w komentarzu, czy podobały wam się nutki, czy nie i jakiej muzyki na co dzień słuchacie. A teraz przejdziemy do kolejnego tematu, a mianowicie Wojan z własną grą Roblox. Ostatnio na Instagramie pojawił się wpis, gdzie Wojan szuka rzekomych testerów do gry w Robloxie. Jest to jasny przekaz, że tworzy on swoją grę. Jestem ciekaw, na czym będzie polegała, jak będzie więcej informacji, na pewno będę was informował.